Hej, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Stranded Deep. I cóż, podsumowując to, co się ostatnio działo, to zrobiłem mega faila, jeśli chodzi o to, że trochę się zagubiłem w moich wyspach, bo popłynęliśmy chyba na tamtą wyspę, o ile mi się tak wydaje. Następnie udałem się na tą wyspę, a nie na moją. I z tamtej wyspy udałem się na tamtą wyspę, po czym ogarnąłem, jak wstaje powiedzmy słońce i stwierdziłem, że tu jest moja wyspa, tutaj udało mi się dopłynąć. A, i znowu rekiny. Nie mam nic, to znaczy mam siekierę, ale nie chcę mi się go tłuc. No i cóż, planowałem parę rzeczy, co moglibyśmy tu zrobić i wymyśliłem tylko właściwie jedną taką konkretną, którą bylibyśmy sobie w stanie tutaj sami ogarnąć. Udało mi się też z tamtej wyspy, bo po, po tamtej, na tamtą, na tamtej byłem po materiały. Udało mi się ogarnąć parę rzeczy. Yy, I mamy tutaj maczetę, nie wiem, czy ona tutaj była. Zostawiłem też sobie zapalniczkę, bo na razie jej nie potrzebuję. Mamy tutaj parę kamieni, parę lin, yy, które starczą nam, a myślałem, że w tym odcinku możemy zająć się budową domku, dlatego przygotowałem tu, myślę, mnóstwo materiałów, yy, z których będziemy sobie budować. Jest tutaj yy, ich, no muszę przyznać, dosyć, dosyć sporo, bo już wam dokładnie mówię. W tej chwili mamy tutaj, na tej wyspie, e, czterdzieści cztery liście i sto osiem patyków. I liczyłem tak sobie mniej więcej, że powinno mi to starczyć na to, na co potrzebuję, tylko jeszcze chciałbym sobie chętnie zobaczyć, czy ja młotek mam, bo gdzieś tu chyba go miałem. Jak najbardziej, crude hammer. E, chociaż nie, toporek też wezmę, czemuż by nie. Liczyłem tak mniej więcej, jak tutaj sobie ogarnąć i myślę, że wybuduję to właśnie tutaj, obok drzewka, e, więc mm, myślę, że będzie się podobało, bo póki co jeszcze nie miałem zbytnio okazji budowania e, większej struktury. Powiedzmy, że zacząłbym sobie odtąd, tylko nie wiem, czy nie chcę tego wyżej trochę poprowadzić. Czemuż by nie? Zróbmy to wyżej. Ostatnio było niżej, to zróbmy teraz wyżej. Foundation. Drugi foundation. Eee, jaki jest plan? Plan jest taki, żeby zrobić domek e, trzy na trzy, to znaczy trzy na dwa. Hmm. Widzę, że tak mi nie wyjdzie w tej chwili, bo muszę pozbierać trochę tutaj tych materiałów. Jeśli chodzi o, o główne przygotowanie tutaj sobie materiałów, to widzę, że się przygotowałem. Gorzej jeśli chodzi o właśnie e, ustawienie ich względem tego, jak to tutaj mogłoby być. Wkurza mnie tylko ta muzyka w tle, e, jeśli chodzi właśnie o rekiny.
Kurde, jeszcze chyba za blisko. No dobra, spróbujmy. E, nie campfire. Tu. Foundation. Proszę bardzo. Tutaj powinno zaraz być trochę miejsca. Tak wystarczająco do tego. Mówię, tych patyków naprawdę jest trochę sporo. Tak jak patrzyłem, to aż mi się wydawało, że niektóre zniknęły, bo tak trochę mi się ich mało wydawało. Czy rekin pływa pod moją wyspą? Czy ja dobrze widziałem? Mam nadzieję, że jednak źle widziałem. Kurde, jeszcze nie mogę, jeszcze, jeszcze nie mogę. Powiedzmy, że przerzucę to sobie tu. Tak rzeczywiście idzie łatwiej to przestawić. Ok, mamy kolejny fundament. Teraz tak, foundation, który przerzućmy tu. Foundation przerzućmy tu. Foundation przerzućmy tu. I z tego już powinienem dać radę zrobić dokładnie jeszcze jedno. Teraz tak, o ile pamiętam, było mi potrzebne sześć lin, żeby móc stworzyć sobie schody. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jest to wszystko wyliczone mniej więcej na oko w tej chwili. I mam nadzieję, że trochę mi starczy tego jednak. Nie pamiętam, czy były same patyki potrzebne. Bed. Właściwie na łóżko potrzebuję co? Cztery... Nie tak. Cztery liny. To dobrze wiedzieć. Czyli muszę chyba trzymać steps. Rzeczywiście. Tutaj sobie je postawimy. I teraz tak, potrzebuję supportów kilka, które muszę oczywiście w odpowiednich dystansach ustawiać. Czy ja mam jakieś patyki przy sobie? Mam cztery, wezmę jeszcze kilka. Przerzucę je sobie tu właśnie na górę, żeby nie musieć latać zaraz. A, to był jeden tylko. A. Muszę przyznać, że gra rozwija się w dosyć ciekawy sposób. E, jesteśmy oczywiście po pierwszym patchu już i... No, mimo że on nie, nie wprowadził aż tak wiele, e, nie Foundation, nie to chciałem zrobić. E, mimo że nie wprowadził aż tak wiele, to naprawdę te niektóre usprawnienia są. No i wyszedł on przede wszystkim dosyć szybko, jeśli chodzi o to, jak e, gra powiedzmy jest długo, jeśli chodzi o dystrybucję. Bo oczywiście to już jest dosyć znany chwyt marketingowy od jakiegoś czasu, że gry właśnie w wersji alfa, e, a nawet czasami przed alfą, jeszcze nawet nie jest alfa, e, są już właśnie w taki sposób traktowane przez twórców, czyli musimy za nie zapłacić. To tak, pierwsze co to chciałbym zrobić jakiś dach, więc wezmę sobie parę liści tutaj. Jeszcze dwa. Mam full. Tutaj sobie je rzucę jakoś tak. Na razie mniej więcej tylko. Drażni mnie strasznie na razie jedyne co to te, jak mówię, rekiny, które sobie tutaj pływają w kółko. Czasami ich się nawet nie widzi, a muzyka cały czas leci i to jest taka strasznie wkurzająca muzyka. Dobra, teraz trochę patyczków. Jeszcze tutaj mogę sobie dopchnąć parę. Wszystko.
Parę patyczków. Ok, młotek w rękę. I możemy sobie zrobić sufit. Aha, czyli widzę, że sufitu nie zrobię, jeśli nie postawię sobie tego supporta tutaj. Tutaj i muszę jeszcze jeden support postawić tu. Roof. I proszę bardzo, jeden. Tu będzie drugi. Czy dam radę trzeci? Dam radę trzeci stworzyć. E, teraz już mi będzie pewnie paru patyków brakowało, chociaż nie, mam tutaj parę jeszcze przy sobie. Mm, tak, mam nadzieję, że jednak trochę na wyrost tych patyków uzbierałem. E, czyli tak, tu jeszcze dwa supporty, tu jeden support i jeden support tutaj. Na razie tylko mniej więcej wiem, jak to by chciała, jakbym chciał, żeby to wyglądało, bo nie wiem, jak to wyjdzie. Okej, jeszcze jeden i ostatni. Roof. Jest. No okej, względnie to jakoś sobie wygląda. Teraz potrzebujemy już chyba mniej patyków. Mam nadzieję, że nie po cztery, bo jeśli cztery na ścianę, to już będzie troszkę gorzej. Te dwa, tutaj to, to i to. I chyba nie da mi zrobić ściany. Da mi zrobić ścianę. Nie, cztery patyki. Więc może najpierw tak. Stawię się tu. Tu postawimy sobie jedną ścianę. Aha, tu już mi się nie łączą liście, więc muszę oczywiście po nie zejść sobie. Wezmę parę. Czemuż by nie? Jest jeszcze jedna właściwie rzecz, którą chciałbym sobie tutaj ogarnąć, myślę. E, czyli zrobienie na pewno podstaw, czyli jakichś zapasów. Jakichś zapasów. I kolejną rzeczą, jaką chciałbym zrobić, o której się dowiedziałem też między innymi dzięki wam, jest zrobienie sobie, powiedzmy, coś a la motorówki, o czym oczywiście przekonacie się w kolejnych odcinkach. Może jeszcze w tym, nie wiem na ile nam starczy czasu, aczkolwiek stosuję się do waszych tutaj porad i chyba nie zapominam o zbyt dużej ilości rzeczy. Ktoś mi też pisał, jak pływać na tratwie. Na tratwie? No i to właściwie na tyle nam na razie, widzę, starczyło. Nie, niewiele tutaj zostało mi tych materiałów. Na pewno liści mi zostało mnóstwo, ale liście to jeszcze wykorzystam na pewno do budowy. Dlatego je tu wszystkie sobie położę. A, liści trochę zostało. Na razie nasz domek wygląda tak dosyć, no, śmiesznie bym powiedział. Nie pamiętam też, ile potrzebowałem tych e, patyków i lin konkretnie, żeby stworzyć sobie niestety to łóżko. A nie wiem, czy mi starczy. Jakby mi starczyło, to byłoby mega. Bo niestety nie mam już żadnych drzewek na swojej wyspie. A jeśli to jest prawdą to, co niektórzy z was mówili, że niestety drzewa nie odrastają, że to, co tutaj gdzieś rośnie, to co... Um, nem, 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 nem. Akurat na tej wyspie nie mam?
Dziwne, wydawało mi się, że mam. Jeszcze raz. Takie rosnące paprotki, wiecie, o co mi chodzi. Na poprzedniej wyspie, na poprzednim save'ie na pewno je miałem. Yy, takie właśnie paprotki, no to yy, one niestety, z nich nie wyrastają drzewa, tylko one są po prostu sobie jakąś tam rośliną, która sobie rośnie. Teraz tak, rzucę te cztery patyki, rzucę te liny i mam nadzieję, że dam radę zrobić łóżko. Nie ma chyba takiej opcji, chyba że potrzebuję więcej lin. Mm. Nie, tylko jedną ścianę dam radę zrobić, czyli na sufit potrzebuję dwóch... No, rzeczywiście tu pływa rekin pod wyspą. To jest trochę zabagowane, ale okej. Czyli nie. W tym niestety jeszcze momencie nie damy stworzyć sobie rady mm, właśnie naszego łóżka. A fajnie byłoby go sobie tutaj tak na środku położyć. Nie wiem też, czy robić te ściany, czy dalej rozbudować ten domek, czy go zrobić trzy na trzy. To mnie też zastanawia, bo teoretycznie mógłbym go też jako magazyn wykorzystać. Nie wiem, nie wiem. Na razie nie ma też skrzyni, a to by mi się mega przydało. Skrzynia byłaby czymś fajnym, nie musiałem wszystkiego rzucać właśnie w ten sposób, jak tutaj teraz. I chciałbym, żeby dodali na pewno opcję możliwości palenia lin, bo wtedy nie byłoby problemu właśnie z paleniem. Ym, też parę osób zarzucało tej grze coś takiego jak, mm, powiedzmy, yy, nie wiem jak to określić słowami. Chodzi ogólnie mi o to, że e, fajnie, no mamy przetrwać na wyspach, czyli teoretycznie powinniśmy się do żadnej przywiązywać, latać po różnych i tak dalej. Ale z drugiej strony po co byli, byłoby, byłaby możliwość budowania domków i tak dalej, skoro trzeba byłoby ściąć całą wyspę, jeśli chodzi o drewno i dopiero powiedzmy, no nie wiem, odnowilibyśmy sobie trochę ogniska, trochę pojedli, popili i kolejna wyspa. To po co byłyby jakieś różne części, jakieś różne dodatkowe narzędzia? Tak trochę nie, nie ma się to kupy, powiedzmy, że to tak nazwę. Ale cóż, to różne osoby i oczywiście cieszę się z waszych komentarzy, bo każdy jest y, na pewno dosyć ciekaw. Znowu mi odrosły liny. Dobra, o, tu jest właśnie, tego szukałem. Gdzie to poleciało? A to jest tutaj. Jakoś tutaj. Wkurza mnie ten rekin. Potrzebowałbym tych patyków, a kurde, niestety nie mam możliwości zdobycia ich. Nie wiem też, czy na mm, wyspie, na którą się udawałem, jest też jeszcze trochę drewna. Teoretycznie coś tam powinno być. Ja nie wiem, jak stoję nawet z jedzeniem. Całkiem nieźle. Ktoś też mówił mi, że mogę sobie takie kokosy zwykłe, który gdzieś tu zaraz powinien leżeć. Takie zwykłe kokosy. No, halo. Kiedy potrzebuję, to nie ma. Jest tu jeden. Że mogę takie zwykłe kokosy ym, sobie rozbić. I nie muszę ich nawet tutaj sobie pić.
I rzeczywiście jest to prawda. Nie wiem co prawda, czy jest to pomocne, bo no teoretycznie tam sobie odnawiałem e, wodę w ten sposób, a wodę, no w sensie e, zaspokojenie mojej postaci, jeśli chodzi o e, napój jakikolwiek. No i niestety tutaj w ten sposób już możliwości by nie było. Okej. Pięknie. I zauważyłem też właśnie, że niektóre są żółte, niektóre są zielone i czym bardziej żółty, tym niestety staje się bardziej zepsuty. Co jest dosyć logiczne. Nie za bardzo zwracałem na to uwagę, bo nie wiem, jak wygląda, szczerze mówiąc, kokos bez skórki, bo niestety u nas można dostać tylko taki właśnie, e, to znaczy kokos w skórce, u nas można dostać tylko taki już, wiecie, obrane. E, proszę, maczeta, zbiorę sobie te liny. Wiem, że mnóstwo ich tutaj rośnie, miały niby rosnąć mniej, a rośnie ich tu tak dużo, że nie wiem, co będę z nimi robił. Mam też nadzieję, że gra oczywiście wprowadzi patch, w którym zostanie naprawione to taka podstawowa rzecz właściwie bardzo, że będziemy mogli, że będziemy mogli robić sadzonki, powiedzmy, czy w jakiśkolwiek inny sposób rozsadzać te nasze drzewa, bo to jest parę rzeczy, które by się na pewno przydało w tej grze, a na razie niestety nie ma opcji. Pyk, pyk, pyk. Mam już trochę tych lin, no i nimi można byłoby teoretycznie opalać, ale twórcy stwierdzili, że na razie nie. Mam niby te patyki i tak dalej. Nie wiem, czy chcę tworzyć tą włócznię, bo włócznia służyłaby mi tylko do bicia. Ale mogę sobie złapać kraba teoretycznie, jakby tu jakikolwiek był. Ktoś mnie też próbował pouczyć, że na tratwie da się latać. Ale ja tu niestety takiej opcji nie widzę. Może to ja po prostu nie umiem, to, to może być po prostu coś takiego, że ja nie umiem. A jak widzicie, tylko ją wywróciłem. Nie wiem, ktoś mi mówił do góry, tak dalej, ale nie, nie, no mi bynajmniej to nie działa. Być może to tylko ja tak nie potrafię. Niepotrzebnie ją tylko wywaliłem w drugą stronę, może spróbuję to odwrócić. No. Da. Prawie się udało, powiedzmy. Nie wiem, czy mnie zaraz ten rekin nie zaatakuje, bo on gdzieś tu pod tą wyspą pływa. Okej, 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 udało się. Jest, no, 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 spok- spokojnie. No chodź. Czasami problem jest złapać tą tratwę. Czy ona się już zbagowała? No. Tratwo. Rusz się w którążkolwiek stronę.
No, no o, dobra, odbagowała się. Odbagowała się, niech sobie tu lepiej czeka. A ja muszę powiedzieć, że ten domek na razie całkiem, całkiem jakoś przyzwoicie sobie wygląda. Którą mamy dwudziestą trzecią. Niestety nie mogę pójść spać, bo nie mam łóżka. Znowu odrosły, nie będę na razie tego zbierał też. Mm. No i mamy ten znaczek nocy. Nie wiem, czy już go zdążyłem pokazać, czy nie. Mamy ten taki księżyc, czyli możemy już iść spać. Teoretycznie mógłbym się udać na wyspę obok, zebrać trochę drewna i spróbować dobudować te ściany. Więc teoretycznie moglibyśmy to sobie zrobić. A, i dziękuję też za e, takie tipy z waszej strony, jeśli chodzi o... Jeśli chodzi mi oczywiście o e, coś takiego jak e, ulepszone narzędzia i czas, powiedzmy, ich cięcia. Teraz tak, tylko ja płynąłem zawsze na tamtą wyspę. Tak mi się wydaje bynajmniej. Dalej oczywiście działa bug, w którym możemy sobie przyspieszyć nasze pływanie, co nie zmienia faktu, że trochę, powiedzmy, wypadamy wtedy z tej łódki. I to już takie ciekawe nie jest, ta animacja jest trochę pobagowana, no ale jakby co by tu nie począć, jest to przydatne. Co prawda muszę się co jakiś czas przysunąć i czasami też wypadam z tej łódki, ale nic na to nie poradzę. Zastanawia mnie też możliwość wprowadzenia do gry coś, czegoś takiego jak, powiedzmy, linie transportowe, co byłyby dosy- byłoby dosyć ciekawe. Wystarczyłoby, powiedzmy, raz przepłynąć na jedną wyspę i nasza, nie wiem, wtedy już łódka, którą moglibyśmy, powiedzmy, sobie zbudować, czy jakoś nasz ponton przebudować w jakikolwiek sposób, zapamiętywałaby trasę i, powiedzmy, odliczałaby nam automatycznie trzy godziny z naszego zegarka i byśmy automatycznie pojawiali się na drugiej wyspie. Teoretycznie bardzo by to skróciło czas, jeśli chodzi o zdobywanie różnego rodzaju przedmiotów, ee, bo teoretycznie musielibyśmy też wcześniej dostać się na daną wyspę, żeby odblokować taki transport, a z drugiej strony część osób powiedziałaby, że jest to, że jest to mega uproszczenie. Kurde, wolę może na razie tego nie robić. E, napisał mi też ktoś z was, e, że jeśli są bąbelki takie, jak właśnie tutaj widziałem, takie bąbelki, to znaczy, że e, pod tym jest gdzieś wrak statku. I jeśli jest to prawda, to mega dziękuję za informację, e, ale będę musiał się dopiero o tym przekonać, bo niestety nie jestem pewien w stu procentach. Pisaliście też tipy, żebym oczywiście do swojej tutaj, do swojego pontonu wkładał różnego rodzaju e, inne rzeczy, czyli chociażby to jak teraz mógłbym pozbierać kamyki i tam wsadzić. Zrobimy tak, bo mamy wiele wysp, więc spróbujemy sobie to oczywiście ogarnąć. Pozbieram parę tych kamyków.
Bo jest ich tu na pewno kilka, co najmniej kilka. Tu jest, proszę, kamyk. No, tak teoretycznie z, po wielkości wyspy i po tym, jak często teraz znajduję te kamyki, to z sześć powinienem znaleźć. Tak myślę. O, tu jest jeszcze jeden. Wiem, że wy teraz możecie najwięcej nie widzieć. Ja sam niewiele tutaj widzę, ale niestety gra nie oferuje aż tak dynamicznego światła, jeśli chodzi o pory wieczorne. Tutaj jest wrak. Toolbox, który nawet nie wiem, czy był otwierany. Eee, czy tu jest kamyk? Nie, tu nie ma kamyka. Zaraz się też powinien zrobić dzień, teoretycznie. Jest czwarta, nie wiem czy... Od szóstej teoretycznie chyba jest jasno. Tak mi się bynajmniej wydaje. O, tu jest kolejny kamyk. Dobra, chodźmy do łódki, bo ona jest jeszcze w miarę widoczna. I wrzućmy sobie do niej te kamyki. Zobaczymy. W drodze powrotnej chętnie też bym zobaczył, co z tą... E, co z tymi bąbelkami. Mówicie, żebym wrzucał sobie kamienie, ale jak widać, to najlepiej nie wpływa na nasz ponton. A, może nie tak. Trochę... Ach! Trochę bliżej podejdę. No jak widać, nasz ponton automatycznie idzie w dół. Chociaż... Chociaż nawet, nawet jakoś to idzie. Nie, nasz ponton jest już pod wodą. Więc niestety nie, nie, nie będzie zbytnio takiej opcji właśnie, żebyśmy mogli sobie ogarnąć ee, coś takiego. Jest tu jakaś, są tu, jest jakaś palma, więc dam radę ją sobie ściąć i myślę, że od razu wrócimy, dobudujemy domek, bo to to, na czym bym się chciał oczywiście skupić, chciałbym w całej serii chociażby raz właśnie wybudować taki większy, powiedzmy, domek. Dla mnie trzy na dwa to już jest większy teoretycznie. jeden na jeden. jeden na jeden to tak jakby mieć metr kwadratowy. Hmm. Eee, no i tą siekierą, z tego co mi powiedzieliście, dziesięć uderzeń, żeby przerobić na patyki chyba i dziesięć, żeby odciąć, tak bynajmniej ja to trochę zrozumiałem. Eee, tą taką metalową siekierą, powiedzmy, powiedzmy, że ulepszoną, eee, trwa to chyba osiem uderzeń i nie wiem, ile trwa to maczetą, nożem bodajże piętnaście, ktoś tam chyba pisał. Nie będę oczywiście wszystkiego liczył, sprawdzał aż tak, bo nie ma to, myślę, większego sensu. Ale fajnie coś takiego wiedzieć. Ktoś mi też mówił, że da się teoretycznie samym shardem od noża, od noża, od y, Kamienia. Jak rozłupiemy sobie kamień, to mamy właśnie te dwa kawałki kamienia, te dwa szardy całe. I ktoś mi powiedział, że tym też da się ścinać drzewa, ale że jest to mega nużące i mega wolne, aczkolwiek nie zużywa nam to w żaden sposób e, powiedzmy naszego zużycia, bo kamień nie ma zużycia. Ile ja tu tego mam? No, na kamieniach mi aż tak nie zależy jak na drewnie, więc bardziej będę wolał wziąć drewno. Potrzebuję zrobić pięć ścian w tej chwili, więc potrzebowałbym pięć razy po cztery, czyli dwadzieścia oczywiście tutaj e, takich patyczków. Ale fajnie mieć właśnie w zapasie takiego szarda, jeśli coś takiego istnieje i można rzeczywiście w ten sposób rąbać sobie to wszystko. Czyli tak, muszę te kamyki niestety zostawić tu. A zetniemy sobie jeszcze tą malutką palemkę. O! O tym mówiłem. To. Ktoś to nazwał paprocią. Ja bym tego chyba paprocią nie nazwał. Eee, ale jest to swego rodzaju krzak, który niestety podobno w drzewo nie wyrasta. Opieram się na tym, co mówicie. Mam nadzieję, że nie są to tutaj jakieś oczywiście fejki. I że oczywiście większość z tych komentarzy to prawda. Mimo że się powtarzają, i tak uwielbiam czytać je. Eee, sprawia mi oczywiście przyjemność, kiedy sobie tam piszecie. Ja oczywiście każdy komentarz, jaki tylko wpływa pod mój film, czytam i na niektóre też odpowiadam. E, jeśli ktoś oczywiście jakieś tam zadaje pytanie, czy ma jakąś ważniejszą kwestię. Mam wszystko, więc mogę chyba spokojnie wracać na swoją wyspę. Nie wiem też tylko, jak to by było, jeśli bym musiał nagle wyrzucić coś. A nie, to mogę wyrzucić teoretycznie e, swój... E, swoje wiosło. Okej, teraz tylko pytanie, czy ja dam radę sobie spojrzeć, gdzie tu są te bąbelki. Miejmy nadzieję, że jakoś dam radę. Bo one gdzieś tutaj sobie były. O, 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 tu? Czy to nie? To od mojej łódki. Bo nie byłem na nich chyba. Nie no, zdecydowanie nie. Czyli jeszcze nie. Jeszcze, nie, jeszcze jestem chyba za blisko. Zobaczmy, czy gdzieś tutaj te bąbelki będą. Naprawdę chciałbym trafić na jakiś taki wielki statek, z którego mógłbym sobie parę rzeczy wyciągnąć. Ale widzę, że teraz już tych bąbelków nie widać. Bynajmniej w tej chwili. Coś mi się wydaje, że już za daleko odpłynąłem. Chyba tak. O, w ogóle spadam z pontonu, czego też nie widziałem. Nie, chyba rzeczywiście trochę za daleko. Albo po prostu w ciągu dnia wygląda to troszkę inaczej. Jestem ciekaw też, z jakiego dystansu będzie nam się rysował nasz domek. Bo teoretycznie teraz widać tylko parę drzew i samą wyspę, sam zarys. Bo to obok, nie, to obok to są same krzaki. No niestety, nie widać tego aż z tak wielkiego dystansu.
Okej. Widzę, że na razie... O, dobra, zaczął się rysować domek. Nie ma problemu. Dopłyniemy sobie tutaj i będzie można dokończyć go. A czemu mi te liny wszystkie powypadały? What the fuck, co tu się stało? E, nie mam też pojęcia, jeśli chodzi o przeciwników. Wiem, że jeszcze tego tematu nie poruszałem, ale skoro mamy czas, to chciałbym go właśnie poruszyć. E, znowu ten rekin. A może mgła? Nie, chyba jednak rekin. E, a propos przeciwników w tej grze. Część z was twierdzi, że są tu jacyś ryboludzie, czego ja oczywiście w żaden sposób nie potwierdzę, bo niczego, niczego, niczego takiego tu nie spotkałem. Trochę się e, mogę domyśleć, że nawiązuje to do tej mgły całej. Czy ja w ten sposób zbuduję ścianę? Na pewno nie. E, a do łóżka potrzebowałem czterech patyków. Nie, chwila, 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 chwila. Czterech lin, sześciu patyków. Dobra, chciałbym... A, czyli nie mogę sobie na podwyższeniu postawić. No to trochę głupio wyszło. To powiedzmy, że na razie sobie to łóżko postawię tutaj. Po przeciwnej stronie. Yy, I coś jeszcze chciałem zabrać? Młotek chciałem zabrać. Nie mogę w żaden sposób potwierdzić tych ryboludzi, ani niczego innego, co tutaj sobie działa, bo niczego takiego nie spotkałem. Jeśli ktoś z was spotkał, to oczywiście gratuluję, bo pewnie nie było to zbyt łatwe. Ale jak mówię, ja niczego takiego nie potwierdzam, bo ja nicze- niczego takiego nie spotkałem w mojej rozgrywce. Co zresztą widzicie, bo nagrywam właściwie wszystko, co robię, poza tym zbieraniem materiałów teraz między naszymi odcinkami. I nie starczy mi surowców oczywiście, więc chociaż zabuduję tu ścianę. Czy starczy mi jeszcze na jedną? Starczy. Więc umieszczę ją tutaj. I został nam jeden biedny patyczek, który będzie musiał zostać wykorzystany właśnie do uzupełnienia tej części. Nie wiem tylko, czemu te liny wszystkie mi powypadały, szczerze mówiąc. Czyżby coś albo ktoś pod moją nieobecność tutaj sobie przychodził i mi mieszał? Tutaj te... Co jest z tym fundamentem? A, supporty mogę budować. Widziałem też liny tutaj pod domkiem, ale w tej chwili ich nie widzę. No okej, trochę dziwne. Trochę dziwne. Odłożę patyk. A nie, mam dwa patyki, okej. To teraz tak, tu mogę sobie poodkładać powiedzmy liny. W ten sposób. Tu będzie nasze składowisko lin. Tu możemy na razie sobie poodkładać kamyki. Patyki mogą sobie leżeć na razie tu, powiedzmy. Czyli to będzie właściwie tylko nasz magazyn, skoro póki co nie mogę tu umiejscowić łóżka.
Tam jeszcze miałem chyba trzy albo cztery kamyki, tak mi się wydaje. Nie wiem też jest jak z ziemniakami, bo wiem, że mi pisaliście, że nie jadł ziemniaków, bo tracę od nich zdrowie. Też dziękuję za tą wiadomość. E, aczkolwiek nie wiem, czy mogę je piec i zapewne mogę je piec jakoś. Skoro, skoro surowe właśnie mi zabierają zdrowie. Chyba że to już jest taki typowy mus. Ale nie jestem tego pewien. Zabiorę sobie też wszystkie te rzeczy. O, ten rock, nie, ten rock shard to lepiej niech sobie tu leży. Jakby mi kiedyś miało zabraknąć czegoś, a zawsze będę mógł sobie nim cokolwiek ścinać. Teraz tak, zapalniczka, która ląduje sobie w tym rogu. Tu będę miał powiedzmy swoje narzędzia i takie rzeczy. O, typu coś takiego. Mamy naszą latarkę, której nie miałem jeszcze okazji przetestować. Może sobie tu leżeć. Nasza maczeta. I w ten sposób to właściwie teraz wygląda. Nasz składzik. Tu mamy nasze łóżko. Więc myślę, że na razie wygląda to dosyć, dosyć okazale. Jeśli chodzi właśnie o to, co tutaj mamy. I myślę, że będziemy to oczywiście rozbudowywać w niedalekiej przyszłości, więc póki co komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. W kolejnym odcinku udajemy się zrobić sobie napędzaną silnikiem tratwę, więc przygotujcie się mentalnie. Trzymajcie się ciepło i cześć!